W dzisiejszym podcaście chciałabym przedstawić ekspercką analizę rosyjskiego specjalisty od broni pancernej, który siedzi na niezależnym obserwatorze, na temat doczepiania pancerza reaktywnego Leopardom 2A4. Następnie przedstawię garść komentarzy czytelników, żywo reagujących na dane rewelacje. Na początek posłuchamy sobie analizy, która powstała w reakcji na słynne już zdjęcie Leoparda 2A4, któremu Ukraińcy doczepili pancerz reaktywny. Po naszej stronie zareagowaliśmy głównie rozbawieniem, powstała nawet cała seria memów, ale chyba nie było jakiegoś bardziej szczegółowego pochylenia się nad tematem. Albo mnie taka dyskusja ominęła, co jest bardzo prawdopodobne. Natomiast w Rosji reakcja była o wiele mniej entuzjastyczna i poważny ekspert zajmujący się głównie tematem broni pancernej, który między innymi obszernie pisał o pojawieniu się T-62 na froncie, pan Eduard Pierow, w reakcji na to wydarzenie napisał artykuł, który przeczytano ponad 200 tysięcy razy. Więc w Rosji temat wywołał równie żywą reakcję, a ja chcę jakoś to dla Was opracować w formie podcastu. Materiał pojawił się 5 kwietnia i nosił następujący tytuł. Mówimy szczegółowo, po co Ukraińcy montują pancerz reaktywny na Leopardy 2A4. <clears throat> Nie jest dla nikogo sekretem, że dostawy zachodniego uzbrojenia dla Ukrainy, w szczególności sprzętu pancernego, są stabilne i idą pełną parą. Jednakże, na szczęście, nie cały sprzęt bojowy, który ciągnie eszelonami przez polsko-ukraińską granicę, można nazwać nowoczesnym i nadającym się do obecnych warunków bojowych. W szczególności dotyczy to czołgów Leopard 2A4, których z Polski, Hiszpanii, Portugalii i Norwegii zbierze się na cały batalion 31 sztuk. Ale problem polega na tym, że te stalowe kociaki posiadają dość słabe charakterystyki opancerzenia. I nasz przeciwnik doskonale to rozumie. Dlatego też fakt, że w najbliższym czasie niemieckie czołgi, czy to chałupniczo, czy to w warunkach fabrycznych, będą wzmocnione pancerzem reaktywnym, był jedynie kwestią czasu. Znane ekwiwalenty nieznanego pancerza. Zaczynając rozmowę o pancerzu, można pochylić się nad przemądrzałymi i nudnymi dla zwykłego czytelnika tłumaczeniami terminu czołg podstawowy, a konkretniej fragmentach, gdzie mówi się o oddziaływaniu środków ogniowych przeciwnika. Ale po co? Dla niewielu będzie sekretem, że jak tylko pojawia się czołg, w jego kierunku zaczyna lecieć dosłownie wszystko, co może chociaż jakoś przyczynić mu szkodę. Nie trzeba tutaj nawet wskazywać na Ukrainę. Przykładów w przeciągu całej historii istnienia tych pancernych maszyn zgromadziła się ogromna ilość.
Logicznym jest, że opierając się o takie okoliczności, opancerzenie czołgu jest jedną z podstaw jego efektywności bojowej i żywotności. Ale pancerza zwyczajnie nie da się zaprojektować i, jak to się mówi, wyklepać z metalu z tak gigantycznym zapasem, żeby go starczyło na wiele dziesiątków lat do przodu. Wszystko jest stworzone dla swoich czasów i najbliższej przyszłości. Jednakże Leopard 2A4 jest 37-letnim staruszkiem, który niedługo stanie się swoistym gościem z przeszłości w zbyt odległej przyszłości. I trafi on nie na wojnę z umownymi basmaczami, a w krwawe działania bojowe, w czasie których wykorzystuje się potężne środki przeciwpancerne, przeciwko którym jego pancerz nie będzie już aktualny. Produkcja seryjna tego czołgu zaczęła się w odległym 1985 roku i trwała prawie 7 lat, aż do 1992. Jednocześnie warto pochylić czoła przed Niemcami i ich sojusznikami. Maszyny zostały wysłane do wielu państw, ale w przeciągu całego okresu czasu nikt nie rozkręcił wypełnienia pancerza maszyny i nie zdradził informacji o jego kompozycji szerokim masom opinii publicznej. Dlatego o tym, co chowa się za zewnętrznymi stalowymi płytami Leoparda 2A4, krążą jedynie domysły i pogłoski, spośród których najbardziej prawdopodobna to ceramika i ochrona półaktywna o charakterze kanapki ze stali i gumy. Tak czy inaczej, z pewnością jest wiadomym, że czołgi wyprodukowane w latach 1985-1987 miały pancerną ochronę typu B albo B-Tech, a późniejsze warianty stały się szczęśliwymi posiadaczami ulepszonego pancerza typu C albo odpowiednio C-Tech. Ale w tym przypadku te litery nie odgrywają żadnej roli. Obie modyfikacje z dużym prawdopodobieństwem już znajdują się na Ukrainie, a ich różnice w wytrzymałości w gruncie rzeczy wiosny nie czynią. Da się przebić i jeden, i drugi. Jasność w kwestii ekwiwalentów wytrzymałości pancerza obu typów wnosi udokumentowana ocena brytyjska, celem której było porównanie niemieckiego pojazdu z jego pobratymcem z mglistego Albionu. Ocena, co warto dodać, w pełni odpowiada danym pochodzącym ze szwedzkiego przetargu, w którym Leopard 2A4 brał udział. Widzicie teraz na ekranie zdjęcie wspomnianego raportu. Mowa w nim wyłącznie o wieżach, co w gruncie rzeczy nie powinno dziwić. Wieże absolutnej większości nowoczesnych czołgów posiadają najsilniejszą, w porównaniu do pancerza przedniego, ochronę, ponieważ są najbardziej narażone na ostrzał w warunkach bojowych. A i zamontować na nich najcięższy element pancerza z czysto konstruktorskiego punktu widzenia jest najłatwiej.
Opierając się o te dane, wyraźnie widać, że wieża Leoparda 2A4 z pancerzem B w części czołowej zapewnia ochronę o ekwiwalencie 350 mm stali o średniej twardości przeciwko pociskom podkalibrowym i 700 mm przeciwko pociskom kumulacyjnym. Natomiast wieża z pancerzem C już prezentuje sobą 410-420 mm przeciwko podkalibrowym i 750-800 mm przeciwko pociskom kumulacyjnym. Pancerz przedni będzie zapewniać mniejszą ochronę, ale można go przyrównać do wieży. Tak czy inaczej, w żadnym wypadku nie będzie zapewniać większej ochrony. W praktyce oznacza to, że czołowa część Leoparda 2A4, która jest najlepiej chroniona, w przypadku ostrzałów z mniej więcej normalnych odległości w czasie bitwy, w granicach kilku kilometrów, ale będzie wrażliwa na ostrzał podstawowych pocisków podkalibrowych naszych czołgów, reprezentowanych przez radzieckie Mango i rosyjską wolframową wariację znaną jako Swiniec, ołów. Ale warunki działań bojowych w obszarze specjalnej operacji wojskowej na Ukrainie są takie, że na pierwszy plan, obok min i innego paskudztwa, wychodzą kumulacyjne środki rażenia. Na uzbrojeniu naszych wojsk są niewątpliwi faworyci – przeciwpancerne systemy Kornet i Chryzantema S. Rakiety, które w zależności od modyfikacji przebijają ponad metr stalowego pancerza przykrytego pancerzem reaktywnym. Temu szanownemu państwu w gruncie rzeczy wszystko jedno, czy czołg jest skierowany do nich bokiem, czy przodem. Siła przebicia jest taka, że Leopard 2A4 ma bardzo małe szanse. Niemniej problemów dla niemieckiego czołgu zapewnią tandemowe rakiety systemów Metis M, Konkurs M, Szturm S, jak i kierowane rakiety czołgowe. Cały ten arsenał posiada charakterystyki przebijalności wynoszące do 900 mm pod pancerzem reaktywnym. Równie niebezpiecznym dla pojazdu, szczególnie dla pancerza przedniego typu B, będzie kontakt nie tylko ze stareńkimi granatnikami RPG-7 i ich tandemowymi pociskami PG-7WR, ale również świeższymi RPG-29 Vampir, RPG-27 Tawolga i egzotycznymi RPG-30 Kryuk. Tutaj również można byłoby wspomnieć lotnicze uzbrojenie przeciwpancerne, ale jak na razie niestety nie jest ono wykorzystywane masowo. Wpływ ma duża ilość kompleksów przeciwlotniczych różnej maści na stanie SZU. W gruncie rzeczy Leopard 2A4 bez dodatkowej ochrony jest akurat tym przypadkiem, kiedy można uderzać nawet w czoło ze wszystkiego, co ma się pod ręką i w większości przypadków nie pomylisz się. Z pominięciem już naprawdę absolutnie antycznych środków przeciwpancernych czy pocisków kumulacyjnych.
Pancerz reaktywny może poprawić sytuację. Ma się rozumieć, tak nieprzyjemna sytuacja, w jakiej mogą okazać się Leopardy 2A4, wymaga jakiegoś rozwiązania. I najprostszym rozwiązaniem jest doposażenie pojazdów doczepianym pancerzem reaktywnym Kontakt, co już ma miejsce w warunkach chałupniczych, a możliwe, że nawet i fabrycznych. Owszem, Kontakt, mimo że jest stary, państwowe testy zakończyły się w ZSRR jeszcze w 1982 roku, a i jest efektywny wyłącznie przeciwko amunicji kumulacyjnej, jest w pełni funkcjonalny nawet w obecnych czasach. Jego konstrukcja, jak i schemat działania są znane wszystkim, kto chociaż odrobinkę interesuje się sprzętem pancernym. Materiałów na jego temat napisano wręcz gigantyczną ilość. Dlatego nie będziemy wchodzić w szczegóły. A jeśli pokrótce. Zasada jego działania opiera się na oddziaływaniu metalowych płytek w momencie detonacji materiału wybuchowego, w chwili przenikania strumienia kumulacyjnego, co znacząco zmniejsza zdolność przebicia przeciwpancernych środków kumulacyjnych. W praktyce oznacza to, że w przypadku prawidłowego zamontowania bloków pancerza reaktywnego Kontakt, układając je pod dużym kątem, jest on zdolny zapewnić ochronę przed jednolitą rakietą przeciwpancerną czy pociskami pochodzącymi z ręcznych wyrzutni, będącą ekwiwalentem od 300-350 do 400-450 mm w stalowym ekwiwalencie. Co się tyczy pocisków kumulacyjnych dla artylerii lufowej, to tutaj charakterystyki obronne pancerza reaktywnego zmniejszają się i średnio wynoszą do 250 mm. Ostatnia liczba jest uwarunkowana tym, że pocisk, posiadając dużą masę i prędkość początkową, a także grube ścianki, dosłownie łamie blok pancerza reaktywnego i nie pozwala na normalne miotanie płytek w czasie detonacji. Formalnie pancerz Leoparda 2A4 razem z pancerzem reaktywnym może zapewnić imponujące wyniki. Jeszcze jak! Wytrzymałość wobec środków kumulacyjnych może osiągnąć do 1200 mm w stalowym ekwiwalencie. Jednakże problem polega na tym, że mowa wyłącznie o amunicji jednolitej, która zwyczajnie nie posiada takiej siły przebicia. Czy oznacza to, że wszystko robi się na próżno? Wszak pancerz Leoparda tak czy inaczej radzi sobie z pociskami jednolitymi, a rakiety i pociski tandemowe zdejmują pancerz reaktywny na raz i uderzają głównym ładunkiem w pancerz? Nie. Chodzi o coś zupełnie innego. Trochę wyżej celowo wspomina się o monstrach pokroju Korneta czy Chryzantemy. Tym rzeczywiście wszystko jedno, czy czołg posiada pancerz reaktywny, czy nie.
Moc ich głównego ładunku wystarczy z nawiązką do tego, żeby przebić czoło Niemca, nawet jeśli ładunek wstępny padnie śmiercią bohatera, neutralizując pancerz reaktywny. Ale już z różnymi pociskami tandemowymi, ręcznych wyrzutni, a także z metysami M, konkursami M i rakietami nie pierwszej świeżości systemu Szturm, sytuacja wygląda trochę inaczej. Sęk w tym, że ich przewaga nad pancerzami Leoparda 2A4 w gruncie rzeczy jest osiągana dzięki synergii ładunku początkowego, którego zadaniem jest zneutralizować pancerz reaktywny, i ładunku głównego w pociskach kumulacyjnych. Mówiąc ogólnie, jeśli główny ładunek przebija 650 mm pancerza, a początkowy 100-150 mm, to wskaźniki można umownie połączyć z pewną wariacją sumy. Wtedy niby wychodzi całkiem pokaźna ilość milimetrów, które mogą zmusić niemieckiego gościa do oblania się potem. Ale jeśli ładunek początkowy jest wykorzystywany na pokonanie pancerza reaktywnego, to ogólna siła przebicia wyraźnie spada. Wtedy może zdarzyć się sytuacja, że zwyczajnie nie uda się przebić pancerza, albo przebić z minimalnym wpływem na załogę i sprzęt wewnątrz pojazdu. Tak czy inaczej, użycie ochrony typu kontakt przyniesie efekt, który okaże się dla nas bardzo nieprzyjemny i poważnie ograniczy arsenał środków, które będzie można wykorzystać przeciwko leopardom. Na nasze szczęście system pancerza reaktywnego na swój sposób ma jednorazowe użycie, w tym sensie, że trafienie pocisku i następująca detonacja często niszczy niemałą ilość sąsiadujących bloków, ogołacając pancerz. Na dodatek nie wolno zapominać, że Ukraińcy mogą zamontować kontakt nie tylko na czołowej części maszyny, ale również co najmniej po bokach. Jakiejś ochrony totalnej od praktycznie prostopadłych wystrzałów to nie zapewni. W najlepszym przypadku od jednolitej amunicji małej mocy, ale i to nie zawsze. Dlatego nie ma mowy o mocnym obwieszeniu, na przykład dla walk w warunkach miejskich. Ale niewątpliwie poszerzy to bezpieczne kąty manewrów czołgu. Mówiąc krótko, nie bez powodu montują reaktywnego staruszka na niemiecki sprzęt. Koniec. Tak to zgrabny, techniczny artykulik zapodał rosyjski ekspert, który cieszy się dużym zainteresowaniem w środowisku obserwatora wojskowego. Nie ukrywam, jest to całkiem interesujące, ponieważ reakcja, którą zaobserwowałam, kiedy wyciekło wspomniane zdjęcie z leopardem, obklejonym pancerzem reaktywnym, sprowadzała się głównie do serdecznego rozbawienia i serii memów. Jeśli wierzyć ekspertowi na słowo, Leopard 2A4 to niestety staroć i takie wzmocnienie pancerza ma sporo sensu. A skoro jesteśmy w temacie dyskusji w Runecie o Leopardach 2A4, pozwoliłam sobie przejrzeć komentarze i wybrać kilka ciekawszych i docenionych przez użytkowników, abyście wiedzieli, o czym tam sobie dyskutują.
Jest to oczywiście wybitnie niereprezentacyjny zbiór komentarzy, ale chyba nieźle zaprezentuje, w jakim duchu dyskutują pod przedstawionym tematem. Sergio Pietrow bez entuzjazmu zauważył, że biorąc pod uwagę, że u nas w ruch idą T-62, a gdzieś również zawieziono T-54, T-55, nawet i takie coś jest spoko. Odpowiada mu Grażdański, że nie wierzę, że taka mizerna liczba czołgów coś diametralnie zmieni. Na przykład, umownie, 30 czołgów T-55-54 nic nie zmieniłoby latem 1942 roku. Na to zareagował użytkownik o uroczym niku Porucznik Rezerwy Sił Powietrznych, który momentalnie wkręcił się w scenariusz science fiction i zaczął wymieniać, że no jedną bitwę to one mogłyby wygrać, jeśli oczywiście nie miałyby przeciwko sobie setki czołgów przeciwnika. Pancerz lepszy niż w T-34-85, jest stabilizacja działa, czyli można prowadzić celny ogień w ruchu. Przedtem czołgi musiały się zatrzymywać. No i działo mocniejsze. Dalej poszła coraz szybciej obniżająca poziom kłótnia, że wygrać może i mógłby, ale nie bitwę, a starcie. Albo że w ogóle klepałyby niemieckie czołgi jak orzeszki z odległości 2 kilometrów. W innym wątku Władimir 2U napisał: montują i dobrze robią. Według filozofii kufajka gorsza niż futro, ale lepsze niż nic. A tak poza tym to było info związane z reaktywacją produkcji bloków pancerza reaktywnego Nóż, opracowanej przez Ukraińców, acz jego przewaga nad Kontaktem 5 jest sporna. Użytkownik Parma, cytując wypowiedź Władimira, dodaje, że niby jest tam tylko obudowa od kontaktu, a trzewia od noża. Swego czasu, rok 2014-15, trwały zażarte dyskusje, na ile efektywny jest nóż. Nawet nasi z Instytutu Badawczego Stali niby pisali, że nóż jest nieefektywny i w ogóle B. Co zresztą nie powinno dziwić. Jakby nie patrzeć, konkurencja. Ale z obszarów walk nie było ani jednego zdjęcia. Przynajmniej ja nie widziałem, żeby pancerz reaktywny nie wypełnił swojego zadania. Wypowiedź Parmy dodatkowo rozwinął użytkownik BadGr, który napisał, że prototypy typu nóż, duplet, były w Rosji, ale nasi odrzucili je, ponieważ wysoka efektywność takiej konstrukcji była odnotowana wyłącznie w wąskim spektrum kątów, pod którymi miał trafić pocisk. W innych przypadkach system był nieefektywny. Aby zwiększyć efektywność pancerza reaktywnego, bloki układa się warstwami, ale wtedy przy odpaleniu jednego bloku odpala się również sąsiadujące. Na dodatek, przez to, że układa się je warstwami, jest duża waga. Masa czołgu Opłot z pancerzem reaktywnym duplet wynosi 53 tony.
Kwestię pancerza reaktywnego nóż w obudowach od Kontaktu-1 punktowało kilku użytkowników, a SVP67 nawet dodał zdjęcie, pisząc: tam tylko pudło jest od Kontaktu-1, w środku jest pancerz reaktywny nóż, więc udało się im zwiększyć opancerzenie, tak od pocisków kumulacyjnych, jak i pocisków podkalibrowych. Natomiast użytkownik ARS pochylił się nad cytatem z materiału źródłowego, który wskazał, że Leopard 2A4 to 37-letni staruszek i odnotował, że u nich jest 37-letni staruch, a u nas 60-letni najnowszy Wunderwaffel. Produkcję T-62 rozpoczęto w 1962 roku, zakończono w 1975 roku. Wychodzi jakaś bzdura. W duchu sprawiedliwej krytyki napisał również użytkownik Certero, że podsumowanie powinno być całkowicie inne. Gdzie rosyjska amunicja atakująca od góry? Odpowiada mu użytkownik Kisa Worobianinow. W najlepszym przypadku pokażą się w czasie parady, jak z bumerangiem. Cytat. Pierwsze egzemplarze nowego transportera opancerzonego Bumerang trafią do wojsk lądowych w Rosji w 2013 roku, a produkcja masowa rozpocznie się w 2015. Koniec cytatu. A w rzeczywistości testy pojazdu zaczęły się dopiero w tym roku. No i na koniec wątek humorystyczny od użytkownika Nikolajewicz I, który napisał, co następuje. Ukraińcy montują radziecki pancerz reaktywny na Leopardy 2A4. Chronionego Pan Bóg chroni, pomyślała zakonnica, ubierając gumkę na ogórek. Hehehe. No i tak to wygląda po stronie rosyjskiej. I taka jest reakcja przeciętnego fana militariów na informację, że Ukraińcy dostają legendarne leopardy i doklejają im pancerz reaktywny. Proszę dać mi znać, czy takie komentarze użytkowników coś wnoszą i czy mam od czasu do czasu kontynuować taki format. Na tym zakończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że temat był ciekawy i mam jeszcze kilka wątków związanych z militariami, które mogą być ciekawe w formie podcastu, acz następny podcast raczej zrobię o gospodarce. Dziękuję i pozdrawiam.